Witam serdecznie, dzisiaj ze mną Radosław Gasik z Kotlina, pasjonat motoryzacji <laughs> i autor filmów na YouTubie.
Cześć. Oj, tam duże słowo. <laughs>
Powiedz może coś więcej o swoich filmach na YouTubie i o samym kanale. Skąd, skąd pomysł w ogóle?
Witam wszystkich, cześć. No skąd pomysł? No pomysł narodził się w ubiegłym roku. Nie wiem, dla wszystkich tych, którzy czytają Gazetę Jarocińską, a ja czytam, to pamiętacie, był taki artykuł pięćdziesiąt tysięcy kilometrów Fiatem Tipo i to jakby był, to jakby było preludium do, do mojego kanału na YouTubie. Napisałem ten artykuł, gdyż byłem bardzo zadowolony z eksploatacji Fiata Tipo, zresztą którym jeżdżę do dzisiaj, aktualny przebieg siedemdziesiąt osiem tysięcy i w dalszym ciągu bez awarii. I po tym artykule kilku z moich znajomych stwierdziło, nawet kolegów z pracy, że powinienem zacząć vlogować. No, zastanawiałem się, czy to ma sens, no ale tak jak tutaj pan redaktor mówił, motoryzacja to hobby od zawsze, no i tak to się zaczęło. I po tym artykule dwa tygodnie później powstał pierwszy odcinek vloga, no i tak dzisiaj już jest ponad trzydzieści odcinków. Robimy to hobbystycznie w dalszym ciągu z moim synem i córką, głównie z synem. Jemu za to najwięcej, naj-, najbardziej chcę podziękować.
No właśnie, motoryzacja hobby od zawsze. Od zawsze to znaczy od kiedy?
Dokładnie tak. Znaczy powiem nieśmiało, od, od kołyski praktycznie, tak? Tak zawsze było. Nauczyłem się czytać, to tata już kupował pierwsze samochody o motoryzacji. Później po podstawówce było technikum samochodowe, później studia samochodowe, praca dwa lata jako diagnosta, dziesięć lat z ojcem prowadzenia autohandlu. Także no myślę, że od zawsze.
Mhm. I co jest w samochodach, w motoryzacji takiego, że kocha pan to i widać, że to jest całe pana życie, bo jak pan opowiada o samochodach, to widać tą pasję, czuć to.
To znaczy, yy, no lubię w nim, lubię w nich wszystko, lubię nimi jeździć, lubię o nich czytać, o nich się uczyć, no a w tej chwili także lubię vlogować.
Co w tym jest takiego? Mhm. Yy, widziałem na kanale YouTube, jest tam masa samochodów, również yy, głównie, tak mi się wydawało, yy, ekskluzywnych, w sensie takich, które nie spotyka się na co dzień może na jarocińskich drogach czy na kotlińskich. Yy, skąd, i pierwsza moja myśl była, skąd yy, pan bierze te samochody? To wszystkie pana?
Nie, nie, oczywiście żaden z nich nie jest mój, mnie na takie samochody generalnie nie stać. No, praktycznie na żaden z nich. Znaczy, mnóstwo samochodów jeździ po naszych drogach, ale i o większości z nich nie mówimy. Mówimy przeważnie tylko o tych, które są samochodami naszych marzeń. I w głównej mierze pokazujemy samochody naszych marzeń. W głównej mierze, bo, bo takie zwykłe samochody dla ludu, na które powiedzmy nas wszystkich stać generalnie, też pokazujemy, ale są to samochody naszych marzeń i są to generalnie samochody ludzi, których znam, czy to znajomych znajomych, czy nie wiem, rodziny znajomych. To się pomału ta informacja roznosi, że troszkę vlogujemy i mnóstwo ludzi, nawet jeżeli nie chce wystąpić, bo oczywiście jak ktoś chce wystąpić na naszym kanale, to występuje podczas testu samochodu, a jeśli nie chce wystąpić, to po prostu dzwoni czy pisze maila, że ja nie chcę wystąpić, ale chciałbym, żebyś zrobił mój samochód. I stąd to się po prostu bierze.
A zupełnie obce osoby, bo tak znajomi, rodzina, to wiadomo, że raczej problemu nie ma. A czy jakieś obce osoby się do pana zgłaszały, że chciałyby wystąpić?
To znaczy, jak dotychczas zgłosił się jeden pan z takich całkiem obcych osób z Białegostoku, no ale ponieważ odległość pięćset kilometrów nie skorzystałem, ale bardzo mu za to podziękowałem.
Mhm.
Pan stwierdził, że ma trzy mega samochody w swojej stajni, obejrzał jakiś tam odcinek o B M W, który robiliśmy I stwierdził, że nas zaprasza, żebyśmy do niego przyjechali i taki odcinek zrobili.
Pamięta pan, jakie to były samochody tego pana?
Tak, tak, pamiętam, pamiętam. Porozmawialiśmy dosyć długo, była to jakaś niedziela. Pan najpierw się skontaktował przez Messengera, później zadzwoniliśmy już normalnym telefonem komórkowym. Pamiętam, że miał Audi R S siedem, B M W osiemset pięćdziesiąt i, no i trzeci to był jakiś Mercedes, ale też z linii A M G. Także bardzo zacne samochody, bardzo mu za to podziękowałem, że się skontaktował, no ale jak dotychczas nie skorzystałem ze względu na odległość.
Mhm. Wracając jeszcze do samego YouTube'a i tej platformy, od kiedy kanał jest?
Kanał wystartował dokładnie trzydziestego września ubiegłego roku. Pierwszy filmik został wrzucony na YouTube'a.
I od tego czasu jest pan zadowolony z odbioru subskrybentów i wyświetleń? Czy myślał pan, że będzie gorzej, czy może lepiej?
To znaczy, wcześniej się na tym w ogóle nie znałem, troszkę pooglądałem różne właśnie vlogi, które dotyczyły YouTube'a i, i poczytałem trochę w tym temacie i dowiedziałem się, że jeżeli po roku czasu nie uzyskasz pięciuset subskrybentów na kanale tematycznym, to przestań się zajmować tym, co robisz, to po prostu nie ma sensu.
Mhm.
No powiem, że minęło jedenaście miesięcy, subskrybentów jest osiemset sześćdziesiąt siedem na dzień dzisiejszy. Chciałbym, żeby było więcej, więc <laughs> ale no jest tylu, ilu jest.
Mhm.
No jestem, jestem umiarkowanie zadowolony.
Mhm. A odbiór widzów?
Generalnie pozytywny. Jeśli chodzi o oceny pozytywne w stosunku do negatywnych, to jest to dziewięćdziesiąt osiem i pół procent. Generalnie się to podoba, aczkolwiek zdarzy się ktoś tam, kto mnie skrytykuje. Jeśli to jest konstruktywna krytyka, to się cieszę, natomiast jeżeli to jest stwierdzenie w stylu doucz się, bo nie umiesz i kilka tam epitetów, no to generalnie, generalnie to po prostu ignoruję.
Mhm. A odzew ogólnie jest duży, czy mm, jednak y, czasami niektóre filmy w ogóle przechodzą bez takiego echa?
Nie wiem właśnie, jak to się bierze. Niektóre samochody marzeń mają oglądalność na poziomie tysiąc do dwa tysiące wyświetleń, a inny samochód, który jest bardziej jakby cenowo dla ludu w cudzysłowie, ma wyświetlalność na poziomie pięć sześć tysięcy wyświetleń po dwóch, trzech miesiącach.
Mhm. I jak pan myśli, od czego to może zależeć?
Trudno powiedzieć, być może to jest tak, że po prostu te tańsze samochody cieszą się większym zainteresowaniem przyszłych nabywców i być może przez to są chętniej oglądane.
Mhm. Przejdźmy może do samochodu, którym dzisiaj się poruszamy. Jest to Mercedes. Coś więcej może pan o nim powiedzieć?
O, oczywiście, oczywiście jest to G L C, pierwsza, pierwsze G L C, a więc lata produkcji dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dziewiętnaście ten samochód miał lifting. Jest to autko oczywiście mojego najlepszego kolegi Bartka z Kotlina. No dlaczego Mercedes w dzisiejszym odcinku? Jak wiadomo, nie od dzisiaj wszyscy Polacy kochają się w Mercedesach. Mercedes to także legenda diesla, pierwszy patent silnika wysokoprężnego w samochodzie osobowym to również Mercedes. No, legendarna jakość od zawsze, stąd taki samochód dzisiaj.
Yy, jeśli chodzi o reżyserię jakby filmów, bo byliśmy tutaj świadkami właśnie nagrywania jednego z odcinków. Yy, jak to wygląda z, yy, z takiej strony technicznej? Rozpisuje pan sobie jakiś scenariusz, reżyserię, czy coś takiego, co chce pan powiedzieć i przygotowuje się pan, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie wcześniej do takiego czegoś, czy...
To znaczy w tej chwili mogą Państwo wierzyć albo nie, ale czas przygotowania do odcinka z racji braku czasu to jest generalnie wieczór, godzina, półtorej, maksymalnie dwie.
Wieczór przed, yy, poprzedzający nagrywanie.
Wieczór przed... Tak, poprzedzający nagrywanie, dokładnie. O każdym samochodzie mógłbym coś powiedzieć, ale jednak wieczorem staram się w jakiejś tam, powiedzmy, mądrej książce doczytać parę rzeczy istotnych, żeby jednak szczegóły tego samochodu powiedzieć, ale jest to już godzina, góra dwie godziny, dzień poprzedzający nagranie odcinka.
Mhm. Jeśli chodzi o trasę, przejechaliśmy yy, z panem tę trasę, ale mógłby pan powiedzieć, jak to wygląda? Czy ta trasa była jakaś bardziej przemyślana, żeby pokazać wszystkie yy, pozytywy samochodu?
Chodzi nam przede wszystkim o powtarzalność tych odcinków i więc zawsze gdzieś tam jeździmy, jedziemy odcinkiem miejskim, zawsze drogą pozamiejską, no i na ile jest to możliwe, a generalnie samochody są z okolicy powiedzmy Pleszewa, Kotlina, Jarocina. Staramy się wjechać na S jedenaście w okolicach Jarocina, żeby troszkę pokazać samochód przy większych prędkościach. Także generalnie powtarzalnie jedziemy podobnie zawsze. Miasto, trasa pozamiejska i droga szybkiego ruchu.
Z samochodów, które yy, udało się panu yy, recenzować, korzystać, yy, zrobił któryś na panu jakieś specjalne wrażenie? Że myślał pan, że wsiada i wiedział się, wiedział pan, czego się spodziewać, a jednak mile lub niemile pana zaskoczyło.
To znaczy tak, generalnie zaskakują mnie mile jako pasjonata motoryzacji wszystkie samochody. Czasami zdarzy się coś, że jest to na jego niekorzyść, ale najbardziej mile zaskoczył mnie taki jak ten, bardzo do niego podobny Mercedes A M G, tylko wersja G L C A M G S Edition jeden. Jest to jedyny taki egzemplarz w Polsce. Firma A M G wyprodukowała ich tylko sto pięćdziesiąt i ten samochód rzeczywiście, jego osiągi po prostu są takie jak bolida Formuły jeden, trzy sześć do setki, zrobił na mnie największe wrażenie. Jeśli chodzi o drugi taki samochód, no to jest Mercedes klasy A, hybryda plug-in, czyli ładowana z gniazdka i tam już technologia w tym samochodzie mnie zaskoczyła najbardziej, a mianowicie to, że on potrafi kilkadziesiąt kilometrów pokonać w trybie elektrycznym po naład-, po naładowaniu z gniazdka.
Mhm. Jeśli chodzi o mm, samochody, które możemy zobaczyć na pana kanale, jest to jakiś konkretny, chciałby pan w jakiejś konkretnej kategorii, że to mają być samochody ekskluzywne, czy y, zamierza pan na warsztat brać również klasyki lub nie tylko samochody może też? Jak to wygląda?
To znaczy generalnie tylko samochody, w tym się najlepiej czuję.
Mhm.
Mam już umówione kilka samochodów retro, zabytkowych. Po prostu brak czasu, nie wiemy kiedy, kiedy te odcinki kręcić, ale takie samochody też są umówione. Mamy też umówione samochody jak najbardziej na lu-, dla ludu, czyli takie, których cena powiedzmy jest niższa, dostępna dla ogółu. No ale wiadomo, dużą oglądalnością i mnóstwem zapytań cieszą się samochody właśnie ekskluzywne, właśnie samochody bardzo wyjątkowe, spotykane bardzo rzadko i, i takie też prezentujemy.
Na co dzień y, czym pan jeździ? Jako pasjonat motoryzacji?
No właśnie, na co dzień to co mówiłem wcześniej, jeżdżę Fiatem Tipo. Jako fan diesla to jeszcze jeżdżę samochodem, który ma zamontowaną instalację gazową, a więc jest silnikiem benzynowym, no ale cóż, jestem pasjonatem motoryzacji, a na Mercedesa mnie nie stać, także jeżdżę Fiatem Tipo.
Ten sam Fiat Tipo, o którym pisaliśmy rok temu w naszej gazecie, tak?
Dokładnie ten sam. Myślę, że jak dojadę nim do stu tysięcy kilometrów, to wtedy zrobimy o nim vloga. Aktualny jego przebieg to siedemdziesiąt osiem i muszę powiedzieć, że jestem w dalszym ciągu z niego mega zadowolony, ani razu mi nie odmówił posłuszeństwa.
A wracając jeszcze nawet do, do tego materiału z ubiegłego roku, o, co pana skłoniło, żeby się odezwać że i e, opisać swoje przeżycia po pięćdziesięciu tysiącach kilometrów Fiatem Tipo?
Znaczy generalnie to, że Fiaty, one dzisiaj są bardzo pozytywnymi samochodami, ale powiedzmy opinia o nich, opinia o nich jest nie najlepsza, która krąży za nimi od wielu, wielu lat.
Nie były kiedyś takie.
Jest to bardzo niesłuszna moim zdaniem opinia. I ponieważ
A czym spowodowana według pana? Dlaczego tak Fiaty są?
w latach osiemdziesiątych niestety Fiaty korodowały i nie były najlepsze mechanicznie, ale to się skończyło już w latach osiemdziesiątych. A ponieważ w ubiegłym roku minęło pięćdziesiąt tysięcy, jak przejechałem moim samochodem i nie zawiódł mnie ani razu, stąd skłoniło mnie to do napisania tego artykułu.
Jak wygląda częstotliwość dodawania odcinków na kanale? I to są konkretne godziny, konkretne dni, czy jednak jest to nieregularne?
To znaczy jest to jednak nieregularnie. To znaczy no, największą pracą jest obarczony mój syn, któremu jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że mi pomaga, bo on te filmy generalnie filmuje i później montuje, co jest strasznie czasochłonne. I naszym marzeniem było na początku emitować odcinek co dwa tygodnie. No, po prośbach, wielu prośbach stałych widzów emitujemy odcinek od kilkunastu tygodni co tydzień, ale myślę, że za chwilę to się zmieni. Syn wrócił do szkoły, także będziemy pewnie znów emitować odcinek co dwa tygodnie. Po prostu braki czasowe powodują, że nie jesteśmy w stanie tego robić częściej.
Jakieś plany na przyszłość pan ma dotyczące kanału? No tak jak rozmawialiśmy, na pewno te samochody, jeszcze jakieś retro i ogólnie, ale pod względem może technicznym, że e, chciałby pan zmienić coś, żeby te odcinki jakoś inaczej wyglądały.
Tak, chcielibyśmy się rozwijać. Zamówiłem już sonometr, a więc urządzenie do pomiaru dźwięku, bo na przykład w poprzednim odcinku o B M W X sześć mówiliśmy, że jest bardzo cichy, on rzeczywiście był bardzo dobrze wyciszony, ale przecież to można w łatwy sposób sprawdzić. Zamówiłem sonometr, myślę, że kurier go dostarczy w najbliższych dniach, także będziemy już w odcinkach naszych pokazywać, jak dany samochód jest głośny wewnątrz. Marzy nam się także zakup jakiegoś urządzenia do pomiaru prędkości czy przyspieszeń, takiego już wzorcowanego, żebyśmy te rzeczy też mogli Państwu pokazywać.
Mhm. Najdroższy samochód, jaki pan recenzował, to był ten, który pan wspomniał, ten Mercedes?
Tak, znów muszę wrócić do Edition One. Powiem, że to jest bardzo drogi samochód, kosztował kilkaset tysięcy złotych.
Mhm. A ma pan takie marzenie, które już nie mówię prywatnie, żeby pan sobie chciał kupić, ale bo troszeczkę to się różni prywatnie, a w odcinku, w odcinku może pan sobie o wiele bardziej na więcej pozwolić. Jaki by pan sam, chciał samochód tak najbardziej przetestować?
Przetestować?
Ma pan taki model?
Yy, tak, mógłby to być Bugatti Veyron, ewentualnie Koenigsegg One. Bardzo indywidualistyczne samochody kosztujące krocie, więc jak ktoś z Państwa ma taki samochód, to chętnie bym zrobił taki test.
No, wydaje mi się, że Bugatti będzie chyba bardziej prawdopodobny.
Myślę, że tak, <laughs> myślę, że tak. Chyba w Polsce jest kilka sztuk, myślę, że trzy cztery sztuki o Koenigsegg One, żeby ktoś posiadał taki samochód w Polsce, nie słyszałem.
No skoro udało się panu tego Mercedesa jednego, to prawdopodobieństwo Bugatti jest większe.
Sądzę, że tak, ale nie znam nikogo, kto by takim jeździł. No, może ktoś po tym artykule się zgłosi z takim samochodem, zapraszam.
Pracował pan jako diagnosta, tak?
Tak, tak. Przez ponad dwa lata właśnie w firmie Auto Dudkiewicz w Jarocinie w autoryzowanej stacji Fiata pracowałem jako diagnosta, zgadza się.
E, zastanawiało mnie od jakiegoś czasu. E, wydaje mi się, to jest moja opinia tylko, że kierowcy nie wszyscy, ale zdarzają się, że kierowcy tak do stanu technicznego samochodu nie podchodzą. Z takim czasami przymrużeniem oka, po to, to wie, wie pan o czym mówię, że jak coś się dzieje, to jednak tam, a może nie teraz, może e, szkoda, szkoda to naprawić albo coś takiego.
Tak, tak, tak. To znaczy patrząc yy, bardzo rzadko, ale tak.
Podczas pracy spotkał się pan z czymś takim, że aż przerażenie w oczach było, że jak ktoś mu, może tak jeździć?
Bardzo rzadko, ale tak. Tylko powiem, że ta tendencja jest in plus, to znaczy tak z perspektywy lat, kilkanaście lat temu to było znacznie gorzej. Ludzie przy, przywiązywali mniejszą wagę do stanu technicznego swoich pojazdów. Te samochody generalnie były starsze, generalnie były gorszej jakości. W tej chwili jednak ludzie bardziej dbają, bardziej się przywiązują do swoich samochodów. To już choćby widać na ulicach, samochody są bardziej zadbane, w sensie, że są często myte, są czyste. I tak samo co się tyczy stanu technicznego. Dzisiaj samochody generalnie są bardziej sprawne. Ja pamiętam kilkanaście lat temu często się zdarzały samochody, które choćby miały, potocznie mówiąc, łyse opony. Dzisiaj to się już w ogóle nie zdarza. Nie widziałem od kilku lat samochodu, który by miał łyse opony. Także myślę, że ze stanem technicznym z roku na rok jest jednak coraz lepiej.
Myśli pan, że to jest kwestia takiej świadomości ludzi, że oni bardziej do tego wagę przykładają, czy może te samochody, które teraz ludzie kupują, już też inaczej są troszeczkę produkowane i inaczej to wygląda?
To znaczy ja myślę, że raz to jest kwestia świadomości, a dwa to jednak jest kwestia minimalnie, ale rosnącej zamożności społeczeństwa. Jednak. Kiedyś tak, droższe, tak, droższe samochody jeżdżą, ludzie po prostu bardziej nie dbają.
Że droższe jednak sobie te samochody lepsze kupują.
Kiedyś, jeżeli kogoś nie było stać na utrzymanie samochodu, no to nie dziwmy się, miał dzisiaj łyse opony. Dzisiaj jak ktoś kupuje samochód za kilkadziesiąt tysięcy złotych, no to powiedzmy, wracając do kwestii opon, kilkaset złotych na komplet opon to nie jest jakby do niego ogromny koszt już, nie?
Mhm.
Myślę, że pod tym względem jest lepiej.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę i może teraz pan naszym internautom, e, może pan naszych internautów zachęcić i wypromować jakoś swój kanał na YouTubie S T R Testy.
Słuchajcie, zapraszam na mój kanał S T R Testy, komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli macie jakieś ciekawe samochody, to zgłoście się do mnie, chętnie je zrobimy, jak chcecie je zobaczyć na moim kanale. Serdecznie zapraszam, gorąco polecam.
Ja przyłączam się do tych, do tego zaproszenia, bo naprawdę jest to bardzo wartościowy kanał, na którym możecie dużo dowiedzieć się na temat motoryzacji. Cześć!